Z księgi proroka Zachariasza. To mówi Pan. Przeciw pasterzom gniew mój się rozpala. Moja kara ściga już kozły, bo Pan zastępów wejrzał na trzodę swoją, dom Judy. Uczyni ją sławną jak swego rumaka w boju. Z niej będzie kamień węgielny, z niej więź i z niej łuki bojowe, z niej dzielni wodzowie. Ci wszyscy będą jak bohaterowie, co w bitwie depcą błoto na drodze. Będą walczyć, bo Pan jest z nimi, a jeźdźcy na koniach okryją się hańbą. Ja umocnię naród Judy, wesprę naród Józefa. Sprowadzę ich z powrotem, litując się nad nimi. I będzie znowu tak, jakbym ich nigdy nie odrzucił, albowiem ja jestem Pan, ich Bóg. Ja ich wysłucham. Efraim będzie podobny do mocarza. Serce się w nim rozweseli, jak gdyby od wina. Ich synowie będą to oglądać z radością i serce ich rozraduje się w Panu. Ja dam im znak i ja ich zgromadzę, bo ich wykupiłem. I tak jak dawniej byli, będą znowu liczni. Między narodami ich rozproszyłem i na obczyźnie o mnie pamiętać będą. Wychowają swych synów, a potem powrócą. Sprowadzę ich z ziemi egipskiej, zgromadzę ich z krainy Aszszur. Przywiodę ich do ziemi Gilead i Libanu, także miejsca dla nich nie wystarczy. Przez Morze Egipskie będą przechodzić, zawładną morską tonią, a głębia rzeki wyschnie. Upokorzony będzie pyszny Aszszur, a panowanie Egiptu ustanie. Pan będzie ich mocą, w Jego imię będą chodzili. Wyrocznia Pana. Otwórz Twe bramy, Libanie. Niech Twoje cedry strawi ogień. Rozpaczaj, cyprysie, że cedr upadł, że to, co najpiękniejsze, uległo zagładzie. Jęczcie, dęby Baszanu, że las dziewiczy zwalony na ziemię. Słychać skargi pasterzy, bo najlepsze pastwiska już ogołocone, głośne ryki lwów słychać, bo ozdoba Jordanu zmieniona w pustynię.